Cześć, mam na imię Kasia i od prawie 4 lat mieszkam w Barcelonie. Na tym kanale będę chciała publikować treści związane właśnie z codziennym życiem tutaj, a także vlogi z moich podróży, które także są dużą częścią mojego życia. Jeśli takie tematy Was interesują, to zachęcam do zaobserwowania kanału, a dzisiaj przychodzę już do Was z pierwszym vlogiem. Na śniadanie zrobiłam takie placuszki twarogowe i mamy tutaj kilka dodatków. Jeden z nich to jest taki super miód lawendowy, który kupiłam w takiej miejscowości obok Barcelony. Oprócz tego też mam taką zdrową nutellę i właśnie z tym sobie je zjemy. Zjedliśmy śniadanie, ogarnęliśmy się i teraz idziemy na basen, bo mamy w naszym budynku właśnie na dachu taki basen, który jest dostępny dla wszystkich mieszkańców. Są tam też fajne leżaki, także pójdziemy teraz sobie tam na górę pochillować. No i ten taras jest naprawdę bardzo ładny. <laughs> Tak. Będę sobie teraz tutaj chillować i mam też dwie książki. Pierwsza z nich jest serią autorki Harry'ego Pottera i będę ją dopiero zaczynać. Oprócz tego mamy też drugą książkę, którą teraz czyta mój chłopak. Ja już ją czytałam i ona jest naprawdę bardzo fajna, także polecam. Ja teraz też się opalam i pamiętajcie zawsze o ochronie słonecznej, zwłaszcza jak jesteście w Hiszpanii. Ja zawsze też nakładam sobie filtr przeciwsłoneczny na włosy. I to jest coś takiego, o czym za bardzo się nie mówi w Polsce, a tutaj jest to bardzo popularne, także jak będziecie tutaj plażować, to też polecam sobie coś takiego nałożyć. Ja już się ogarnęłam po basenie, jestem gotowa do wyjścia. I dzisiaj wybieramy się na rejs katamaranem, bo ja tutaj w Barcelonie mieszkam już prawie 4 lata, a niedawno uświadomiłam sobie, że jeszcze w sumie nigdy nie płynęłam tutaj łódką. Także ze względu na to, że dzisiaj jest dzień wolny, bo jest 15 sierpnia, to stwierdziliśmy, że właśnie dzisiaj wybierzemy się na tego typu rejs. I co prawda mamy jeszcze trochę czasu, bo ten rejs jest dopiero o 17:30, ale już teraz wychodzimy z domu, żeby przetestować sobie też jeszcze jedną kawiarnię, w której jeszcze nie byliśmy.
Ja też dzisiaj degustuję nową kawkę.
Spróbujmy się.
Spróbujmy. Spoko, ale trochę kwaśna, jest trochę taka special.
Ja nie lubię takiej kwaśnej, więc dobrze, że mamy z mlekiem. Poszliśmy jeszcze na spacer, bo mamy czas do naszego rejsu katamaranem i wejdziemy sobie do takiego sklepu surferskiego. I taki widoczek ze sklepu. No ładnie to wygląda. Mega fajnie. Dobra, jesteśmy w porcie i przed chwilą na Instagramie wyskoczył mi filmik, że Michael Jordan jest tutaj ze swoim jachtem i wygooglowałam i to jest ten jacht. Także fajnie jest to zobaczyć. Na pewno go tutaj nie ma, bo teraz go czyszczą, ale w sumie fajna taka ciekawostka. Tutaj będziemy zaraz wsiadać, już ludzie są w kolejce.
Cieszę się, że mamy taki katamaran, a nie taki stateczek, bo przez chwilę się bałam, że na taki jednak kupiłam bilet i to by już nie było takie fajne. Tutaj takie gigantyczne meduzy, które wyglądają naprawdę groźnie w tej wodzie, a mnie kiedyś...
Myślę, że mogą być groźne takie.
Tak, mnie kiedyś poparzyła meduza w morzu, także mam złe wspomnienia z tym związane i ich jest naprawdę strasznie dużo tutaj.
Też fajnie, bo na takim rejsie jest zupełnie inna perspektywa, więc widać wszystko od Montjuic tutaj po lewej stronie, przez właśnie Stary Port, Hotel W, Tibidabo. Widać też kolejkę linową z Barcelonety na Montjuic. Widzę kolejne meduzy. Przychodzi myśl, żeby wskoczyć do wody, ale z drugiej strony właśnie trochę strach <laughs> przez te meduzy.
Strasznie, no.
Fajnie, dużo ludzi, ale warto. Można sobie miasto z perspektywy wody zobaczyć.
No.
Muzyczka, przyjemnie.
Nam też się podobało, nawet jak tutaj mieszkamy już w sumie długo. A jak jest się na wycieczce, to też myślę, że fajna activity, no nie?
No nawet któryś raz fajnie sobie pójść, ja też już właśnie trzeci raz byłem, ale warto, raz na jakiś czas fajnie.
Zawsze fajnie, no nie? No. I taki ładny widok i takie piękne światło teraz już jest. Przyszliśmy na kolację do takiego pięknego miejsca.
Tak, do El Born.
Tak.
Właśnie HG w El Born.
HG, czyli Honest Greens, taka sieciówka ze zdrowym jedzeniem. I jak używacie ich aplikacji, to jak tam zrobicie kilka zamówień, to dostajecie taki słodycz raz w miesiącu i my sobie wzięliśmy teraz takie kulki mocy. No i czekamy na nasze jedzenie. Przyszło moje danie i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To wszystko zdrowe, bardzo smaczne i też duże porcje, więc ja na pewno tego całego nie zjem, więc pewnie ty dokończysz.
Pewnie tak.
<laughs> Ale fajnie jest właśnie w takich okolicznościach sobie zjeść coś smacznego, zdrowego i też bardzo szybko tutaj podają. Także polecajka.
To jest